Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić e, kilkanaście roślin, które świetnie nadają się do ogrodu e, na obwódki, na obrzeża rabat. Po co w ogóle tworzymy obwódki czy obrzeża rabat? Po to, żeby jak najbardziej pokazać, uwidocznić urodę danej rabaty. Zazwyczaj sadzi się obwódki jednokolorowe, ale mogą to być też obwódki z kilku gatunków. Jeżeli na przykład rabata jest bardzo duża, bardzo długa, to może być nawet więcej gatunków pomieszanych z sobą. Oczywiście trzeba dobierać takie rośliny, które będą dobrze rosły w tym samym miejscu, ponieważ są rośliny na obwódki, które świetnie rosną w miejscu słonecznym, są rośliny, które z kolei rosną na obrzeżach w miejscu cienistym. Zależy to też od wilgotności gleby, czy stanowisko bardziej wilgotne, czy suche. No i oczywiście ziemia. Ziemia też nie jest bez znaczenia, bo jeżeli chcemy zrobić obwódkę wśród, przy roślinach, które lubią ziemię kwaśną, to oczywiście będziemy musieli posadzić takie rośliny na obwódkę, które będą dobrze rosły w ziemi kwaśnej. I chciałabym Państwu przedstawić tutaj rabatę. Ta rabata teraz jest zasłonięta, ponieważ obrzeże tej rabaty obsadziłam jednym gatunkiem funki, po to, aby uzyskać jednakową wysokość, szerokość, wielkość i żeby się ładnie prezentowały, ponieważ tutaj jest bardzo maleńki kawałeczek rabaty, więc rosną raz, dwa, trzy, cztery funkie, takie same. Jeżeli wprowadziłabym każdą inną, być może też wyglądałoby to interesująco, ale uznałam, że w tak małym, na tak małej rabatce posadzę jednakowe, natomiast tutaj posadziłam dwukolorowe. I jeżeli tamta część rabaty będzie się robiła coraz bardziej cienista, czyli drzewa będą coraz większe, wyższe, wówczas będę dosadzała kolejną. Tutaj jest taka rabata, która wiosną jest usłana żółtymi kwiatuszkami ranników. Teraz ranników nie ma, ponieważ one zanikają razem z liśćmi, nie ma nic, zostaje tylko cebulka. Dlatego postanowiłam to miejsce pięknie ozdobić funkią i posadziłam kopytnik o zielonych liściach, ale kopytnik jest posadzony wiosną, późną wiosną, więc nie zdążył jeszcze urosnąć. I wszystkie gatunki funki są bardzo doskonałym materiałem na obrzeża. Jeżeli mamy duże rabaty, To można posadzić funki, które są znacznie wyższe, znacznie szersze. Wszystko zależy od tego, ile mamy miejsca na rabacie. Ale są też odmiany miniaturowe, odmiany bardzo ciekawe o wąskich liściach, o liściach dwukolorowych. Tak więc na pewno Państwo coś wybiorą, tylko większość funki, trzeba pamiętać, lubi miejsca półcieniste albo nawet cieniste. Ale są już odmiany, które doskonale rosną w miejscu słonecznym. Kolejną grupą roślin, które mogłabym polecić na obrzeża obwódki, zarówno w miejscach słonecznych, jak i lekko półcienistych, bo zniosą takie miejsca, są przetaczniki. To jest przetacznik kłosowy o srebrzystych liściach i niebieskich kwiatach. Bardzo pięknie się tutaj rozrasta i przepięknie kwitnie. Czasem zdarza się, że gdy po przekwitnieniu przycinam, pojawiają się sporadycznie kwiaty po raz drugi, ale teraz widzę, że na razie nie ma tutaj żadnych kwiatów. Doskonały jest również przetacznik kłosowy o kwiatach różowych. On z kolei ma ciemnozielone liście i jest wyższy i również bardzo pięknie nadaje się, jest piękną byliną i nadaje się na obwódki i obrzeża. Ja tutaj posadziłam całą rabatę z przetacznikiem, dlatego że myślę, że Państwo pamiętacie, wiosną pokazywałam tą rabatę, gdy przetacznika nie było widać, natomiast rosły tutaj narcyzy. Narcyzy również są świetnymi roślinami cebulowymi, które nadają się na obwódki i obrzeża. I przede wszystkim są takie bardziej trwałe, nie zjadają je nornice, tak jak tulipany. Tulipany też się nadają, ale tulipany przynajmniej tutaj w naszym regionie i w moim ogrodzie, niestety tulipanów nie udaje mi się wyhodować tak po prostu w gruncie, ponieważ zaraz zostają zjedzone przez nornice. A nie chciałabym do tego celu używać żadnych plastikowych siatek, ponieważ dla mnie to jest po prostu niewygodne. Sadzę takie rośliny, które dobrze radzą sobie w naszym ogrodzie. Oczywiście ja pomagam, ale to nie jest tak, żebym sobie dodawała pracy i cały czas się nimi zajmowała. Roślina musi znosić tutaj nasze warunki i wytrzymać również i zimę. Dlatego jeżeli chodzi o rośliny, które nadają się na obwódki i obrzeża, to nie tylko, proszę Państwa, są to byliny, ale są to również rośliny cebulowe, są to krzewy, są to rośliny jednoroczne. Wszystko zależy od tego, Jaką porą roku chcecie Państwo mieć obwódki zrobione, ponieważ można zrobić obwódkę, że najpierw będą kwitły tutaj narcyzy, a później przetaczniki. No, wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej, od Waszych pomysłów. No i oczywiście trzeba te rośliny dobrać pod kątem sąsiedztwa i pod kątem doboru do ziemi, stanowiska i tak dalej. I myślę, że przetaczniki są świetną grupą na rośliny nie tylko okrywowe, ale także na obwódki wraz z narcyzami. Narcyzów Państwu pokazać nie mogę, ponieważ one dopiero pojawią się tutaj wiosną. Kolejną fantastyczną rośliną na obwódki i obrzeża są goździki pierzaste. To jest grupa, która ma zimozielone liście, czyli pozostają tutaj bardzo piękne, ozdobne również zimą. Jeżeli mrozy są bardzo silne, to część liści brązowieje, ale zawsze część pozostaje zielona, tak naprawdę taka trochę srebrzysta. Goździki oprócz tego, że tworzą taką zwartą grupę, zbitą, ponieważ rośliny, które wybieramy na obrzeża czy obwódki, muszą tworzyć, muszą być takie zwarte, ponieważ dzięki nim właśnie ta rabatka będzie wyglądała pięknie, będzie się pięknie prezentowała, prawda? I goździki są roślinami gęstymi, bardzo gęstymi, przepięknie kwitną, to jest kolejny plus, i przepięknie pachną, to jest jeszcze dodatkowy atut. Tak więc niektóre rośliny, które wybierzemy na obwódki, mają aż trzy zadania. Są gęste, są piękne i są pachnące. Świetnym krzewem, który doskonale nadaje się na obwódki, jest bukszpan wiecznie zielony. Bukszpan bardzo lubi przycinanie i można mu nadawać odpowiednie kształty, wysokości. Ja tutaj ten bukszpan rośnie mi bardzo powoli, ponieważ bukszpan w ogóle rośnie bardzo powoli, a ja bukszpan rozmnożyłam z maleńkich gałązek, które przycinam. Mam tam bukszpany w ogródku japońskim, pokazywałam Państwu na filmikach, które zostały zaatakowane przez ćmę bukszpanową. I te bukszpany, gdy przycinałam, wówczas małe gałązki zbierałam, sadziłam tutaj i urosło mi kilka krzaczków bukszpanu. Niestety byłoby więcej, ale ponieważ tak to już jest, że gałązki były malutkie, wyrosły chwasty, niestety zdarzało mi się czasem, że przez pomyłkę wyrwałam te maleńkie gałązki bukszpanu i cały czas tutaj dosadzam kolejne, aby to miejsce się zagęściło i żeby tutaj były obwódki z bukszpanu, które oddzielałyby rabatę różaną Z niezapominajkami, które już teraz wyglądają pięknie. Natomiast tutaj rosną białe szafirki. One już tam zaczynają wypuszczać liście, czyli to znak, że żyją i będą kwitły wiosną. Natomiast te niezapominajki muszę stąd powyrywać, ponieważ właśnie bukszpanowa obwódka jest tą magiczną granicą między jednymi roślinami a drugimi w tym przypadku. Jeżeli chodzi o rośliny jednoroczne, to bardzo dobre na obwódki są żeniszki, ponieważ długo kwitną do mrozów. No i mają przepiękne kwiaty, akurat ten ma kwiaty niebieskie, ale są jeszcze żeniszki, które mają kwiaty białe i kwiaty różowe. Z roślin jednorocznych na obwódki i obrzeża bardzo dobre są aksamitki, które kwitną od wiosny aż do mrozów i są przeróżne odmiany, są odmiany niskie, które mają różne kolory kwiatów, więc myślę, że każdy dobierze odpowiednią aksamitkę jako obrzeże do swojej rabaty. Lawenda to roślina, która kocha słońce. Świetnie, doskonale nadaje się na obwódki, na obrzeża. Jest nie tylko przy tym bardzo dekoracyjna z liści, ale również bardzo pięknie kwitnie, bardzo pięknie pachnie i oczywiście kwiaty mają szerokie zastosowanie. Lawenda kocha przycinanie. Gdy się ją dobrze przycina, tworzy bardzo gęste, zwarte kępy. Kolejnymi roślinami, które świetnie nadają się na stanowiska słoneczne, będą ozdobą jesiennych rabat i oczywiście bardzo lubią ziemię kwaśną i towarzystwo roślin, które rosną na ziemi kwaśnej, są wrzosy. Wrzosy są przepiękne, gdy się je przycina, tworzą zwarte kępy. Dodatkową ich zaletą są oczywiście pięknie kwitnące kwiaty w różnych odcieniach, od białego po róż, fiolet, ale również doskonałą rośliną dla roślin kwasolubnych na obwódki, na obrzeża, ale kwitnącą wiosną, w marcu, w kwietniu będą wrzośce. To bardzo podobne rośliny, które po kwitnieniu w kwietniu przycina się i tworzą bardzo zwarte, gęste poduchy. Rozchodnik okazały to również bardzo dobra roślina na obwódki i obrzeża rabat, zwłaszcza jeżeli chcemy, aby te obwódki wyglądały dekoracyjnie pięknie jesienią od sierpnia, ponieważ niektóre odmiany zaczynają właśnie kwitnąć od sierpnia i kwitną sierpień, wrzesień, mają różowe kwiaty, przyciągają motyle, inne owady i doskonale się nadają na obwódki. Warto o tych roślinach również pomyśleć i posadzić je w swoim jesiennym ogrodzie.